W imieniu własnym i całej Rady Miejskiej chciałbym Panu serdecznie pogratulować uzyskania absolutorium za dwa tysiące dziewiąty rok, a mianowicie za wykonanie budżetu. Rada wysoko ocenia współpracę między Panem Burmistrzem a poszczególnymi komisjami Rady. W tym miejscu chciałbym również bardzo serdecznie podziękować pracownikom, z którymi Pan bezpośrednio współpracuje. Ci właśnie pracownicy przygotowują niezbędne materiały do pracy Rady Miejskiej i jestem przekonany, że wykonanie tegorocz-, zeszłorocznego budżetu było bardzo trudno. Te dane, o których Pan mówi, a mianowicie pozyskiwanie tak ogromnej ilości środków zewnętrznych, umożliwia nam realizowanie tak wielu zadań. Cieszę się, że przez te wszystkie lata e, nie tylko ta rada, ale rady również poprzednie w maksymalnym stopniu wykorzystują możliwości pozyskania środków zewnętrznych, które umożliwiają tak szybki rozwój gospodarczy. Jestem przekonany, że również w tym roku przy takim zaangażowaniu Pana i Pana pracowników uda się zrealizować budżet na dwa tysiące dziesiąty rok, ale tylko w tym przypadku, gdy pozyskamy środki zewnętrzne i to jest chyba najważniejsze, bo jestem przekonany, że Polska ma czas na rozwój, na, na wykorzystywanie środków unijnych do tego rozdania, które skończy się w dwa tysiące trzynastym roku. I te gminy, które wykorzystają tę możliwość, ta sytuacja się już nigdy nie powtórzy. Także jeszcze raz gratuluję i dziękuję w imieniu całej Rady. Proszę bardzo, pan.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, chciałbym bardzo serdecznie podziękować za udzielone absolutorium. Jest to dla mnie satysfakcja tym większa, że odbywa się ono po raz czwarty w tej kadencji i o ile mnie pamięć nie myli, po raz czwarty jest ono jednomyślne, jednogłośne. Z mojego punktu widzenia współpraca tutaj z Radą w realizacji zadań, za które jesteśmy odpowiedzialni, układa się naprawdę modelowo. To wcale nie znaczy, że we wszystkich sprawach mamy tako, takie samo zdanie. Przypominacie sobie Państwo, jak wiele dylematów, jak wiele problemów mieliśmy w tym okresie do rozstrzygnięcia i często przychodziliśmy z różnymi propozycjami rozwiązań. Natomiast w wyniku zawsze konstruktywnego, pozytywnego podejścia udawało nam się wypracować jak najlepsze dla naszego społeczeństwa rozwiązania i myślę, że potrafiliśmy wyartykułować to, co jest najlepsze i dzięki temu zgodnie tutaj funkcjonujemy i Idąc tutaj za wypowiedzią pana przewodniczącego, myślę, że optymalnie wykorzystujemy te możliwości udostępnione i przez Unię Europejską, i przez nasze krajowe fundusze dla rozwoju miasta i gminy Wolsztyn. Zawsze jest takie pytanie, czy można zrobić coś lepiej, czy można zrobić więcej. No i pewno, pewno można, aczkolwiek no zawsze jest to kwestia dokonywania pewnych wyborów. Ja tutaj również z panem przewodniczącym się zgadzam, że naprawdę w solidny sposób wykorzystaliśmy te możliwości, które zostały w ostatnich latach stworzone, co myślę przekłada się również na jakość życia naszych mieszkańców, na rozwój gospodarczy, który no jest no bardzo ważnym elementem funkcjonowania każdego społeczeństwa. Myślę, że to, iż udaje nam się w taki sposób corocznie ten budżet zrealizować, budżet zawsze bardzo ambitny, bo nie idziemy po najniższej linii oporu, uchwalając wydatki na poziomie dochodów. Zawsze staramy się tutaj pozyskać, jak już to było powiedziane, bardzo dużą kwotę różnego rodzaju środków z zewnątrz i chciałbym tutaj Państwu podziękować i za zaufanie do mnie, kiedy proponuję tego typu ambitne i być może w części ryzykowne rozwiązania. Dziękuję również za to zaufanie, kiedy przekładam, przedkładam Państwu propozycje zmiany czy korygowania budżetu, co dzieje się bardzo często, bo żyjemy w takich czasach i trzeba to elastycznie dostosować, żeby tutaj w pełni wykorzystywać możliwości i tak jak Pan Przewodniczący również bardzo, ale bardzo dobrze oceniam naszą współpracę. Tak jak powiedziałem, jest ona wręcz modelowa i trudno chyba byłoby cokolwiek w niej poprawić. Szanowni Państwo, zgodnie z ustawą o finansach publicznych, ustawą o samorządzie gminnym, absolutorium udzielane jest burmistrzowi jako organowi wykonawczemu jednoosobowemu. Natomiast zapewne wszyscy się orientujemy, że nad zrealizowaniem budżetu pracuje bardzo wiele osób. Ja chciałbym tutaj podziękować i wszystkim naszym pracownikom, dyrektorom jednostek organizacyjnych, sołtysom i wszystkim osobom zaangażowanym i w pozyskiwanie środków, i realizację w sposób zgodny z zasadami, o których tutaj pan przewodniczący Komisji Rewizyjnej mówił, wydatków. Jestem przekonany, że również bieżący budżet, chyba nawet bardziej ryzykowny, ponieważ samych inwestycji zaplanowaliśmy na ponad trzydzieści milionów złotych, w podobnym, w podobnym zakresie i z podobnym skutkiem zostanie wykonany. Natomiast rozliczy nas za to i udzieli bądź nie absolutorium już Rada kolejnej kadencji. Natomiast wierzę, że będzie ono również pozytywne, bo myślę, że wszyscy podchodzimy tak samo. Pozytywnie, Konstruktywnie i z jak największym zaangażowaniem. Także raz jeszcze bardzo serdecznie dziękuję Państwu, a ja chciałbym podziękować osobom, które w największym stopniu wraz ze mną realizowały ten budżet, oprócz tych wszystkich może bezimiennych, których nie wymieniłem, a mianowicie pani skarbnik, pani Irenie Jakubczyk, pani Justynie Mikołajskiej, zastępcy burmistrza, pani Hannie Sitkowskiej, sekretarzowi miasta i pani Alinie Molickiej, naczelnikowi Wydziału Finansowemu. Niech te skromne wiązanki kwiatów, które za chwilę wręczę, będą również wyrazem podziękować, podziękować do, dla tych wszystkich pozostałych pracowników, z którymi te osoby współpracują. Dziękuję raz jeszcze.